Nowe prawo wprowadzone w Niemczech odnośnie zabijania owadów. Pewnie też nikt o tym nie wie, mamy wolne media, więc się pewnie też z nurtu medialnego tego nie dowiecie. Za zabicie osy, szerszenia lub pszczoły do 65 tysięcy euro grzywny. Co wam powiem? Wszyscy bronią ekologii w Niemczech, tamci wszyscy, Greta, cała reszta. Jak wygląda ta ekologia? Ano, wszyscy bronią głównie pszczoły. Pszczoła jest potrzebna do zapylania upraw. Około 60% upraw jest zapylanych przez pszczołę, jakbyście nie wiedzieli. Po części przez pszczołę miodną lub inne podgatunki danych pszczół. Nie będę wymieniał apis tam innych, no bo to jest mało istotne. No ale prawo niemieckie wprowadziło zakaz zabijania szerszeni czy os. Nie wiem, jak wiecie, ja jestem pszczelarzem, ale osy czy szerszenie zaraz po warozie i innych chorobach są głównymi czynnikami przyczyniającymi się do śmierci pszczół. Osobiście widziałem przez kilka lat obserwacji, jak 1, 2 lub 3 szerszenie były w stanie w ciągu kilku dni wyciąć całą populację pszczół z jednego ula. Nie mówię, że silnego, bo silny sobie poradzi, ale takiego mniejszego. Taki szerszeń potrafił siedzieć na wylotku i zabijał co kilka sekund jedną pszczołę, przegryzając ją na pół. Wyjeżdżając z delegację, wróciłem po kilku dniach. Jak się okazało, te ule, na które zawzięły się szerszenie, zostały wycięte w pień. Nie została ani jedna pszczoła. Masa pszczół leżała zagryziona przed ulem, a resztę sobie zabrały, bo szerszenie ogólnie żywią się białkiem. Takich mamy mądrych ekologów w Unii, że oni tego bronią. I jak teraz my, pszczelarze, w suchych latach, gdzie są inwazje pszczół, nie pszczół, tylko os i szerszeni, i trzeba z tym walczyć, trzeba zabijać ich po kilkanaście tysięcy, nawet żeby nie doprowadzić do upadku kolonii pszczelej, jak jeżeli by wprowadzili u nas takie prawo, jak my mamy sobie z tym poradzić? No nie poradzimy sobie. Szerszenie wytną nam rodziny pszczele i tyle, zostaniemy bez pszczół, a szerszenie będą sobie żyły. Takich mądrych polityków, ekologów mamy w Unii, w Niemczech.
I tyle. Nie mają zielonego pojęcia, jak wygląda coś w rzeczywistości. Wkują im coś do łeba. Jakiś jeden z drugim pajac. Oni za tym dążą. Dla mnie to są studenckie ofiary systemu. To nie są ludzie, którzy myślą. To są ludzie, którzy mają coś wpojone i oni nie potrafią się edukować, działać w ten sposób, żeby się rozwijać. Oni są zamknięci sami w sobie, mają jakieś tam klapki na oczach i według tego działają. I tacy ludzie nami rządzą. I takich ludzi wybieracie. I taka Europa nas czeka w niedługim czasie. I wierzcie mi, że to nie skończy się na pszczołach, szerszeniach. To skończy się na tym, że będziemy żyli w rezerwatach jak Indianie i może będą nas odstrzeliwać albo otworzą nas jakieś półki, gdzie będziemy zamknięci. Nie wiem. To, co się dzieje, to jest chore.